Cześć, tutaj Dorota z Look for Book i słuchajcie, dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym book haulem, bo ostatnio to po prostu non stop przybywa mi książek. Podzieliłam je na kategorie, ale słuchajcie, to nie będzie zwykły book haul, bo na końcu pokażę Wam książkę, którą będziecie mogli wygrać też w moim rozdaniu, które robię w tym tygodniu na Instagramie, więc zapraszam na mój Instagram. Ale jaka to książka i dlaczego warto wziąć w tym rozdaniu, to powiem Wam na koniec. A teraz już, żeby nie przedłużać, to zaczynamy. Weźcie sobie coś do picia przynajmniej, bo znowu mam ponad dwadzieścia nowych książek. Tak, słuchajcie, dwadzieścia <laughs> ponad nowych książek. Przybywa to u mnie w trybie ekspresowym, no ale mam nadzieję, że sporo z tego Wam się spodoba. I zaczynamy od literatury obyczajowej i Lista marzeń. Obecnie film na Netflixie, filmu jeszcze nie widziałam, książka też przede mną. Książka opowiada, słuchajcie, o dziewczynie, której umiera mama i ona ma nadzieję, no, teraz odziedziczyć spory spadek, natomiast dowiaduje się, że jej matka, no, żeby mogła jakby te pieniądze uzyskać, musi najpierw zrealizować swoją listę marzeń, jaką stworzyła będąc dzieckiem. I teraz, no, czy uda jej się to zrobić, czy w ogóle będzie chciała się tego podjąć, no bo czy takie marzenia z dzieciństwa są jeszcze coś warte, ile one dla nas znaczą w życiu dorosłym. Więc jestem ciekawa też, myślę, że to będzie taka przytulna lektura. Kolejna, słuchajcie, książka to coś innego. Dlaczego coś innego? Dlatego, że jest to powieść terapeutyczna Syreny, Syrena, przepraszam, Aga Janiszewska. I też nie ukrywam, jestem bardzo ciekawa tej książki. Aga Janiszewska wcześniej miał też już, no, tworzyła książki, ale były to chyba książki w typu fantasy, natomiast tym razem też jest trochę magii, ale jest to historia o poszukiwaniu autentycznych więzi i tak jak mówię, jest to powieść terapeutyczna. Aga Janiszewska jest i pedagogiem, i life coachem, i wykładowcą. No i jestem ciekawa, co z tego wyszło, czy rzeczywiście będzie to miało taki wymiar terapeutyczny. Jako psycholog to do tego na pewno podejdę z taką dozą krytyki, ale być może mnie zaskoczy. Kolejna książka, słuchajcie, to książka, którą otrzymałam od autora, Marcin Mielcarek, Skoczek.
Książka, która no, otrzymała nagrodę na, w lubuskim Wawrzynie Literackim. Jest to podobno książka poruszająca bardzo problemy takie społeczne dotyczące właśnie warstw społecznych, jakie są w społeczeństwie. Mnie, nie ukrywam, jako socjologa to też to bardzo interesuje. Ja w ogóle w książkach, słuchajcie, to głównie szukam aspektów społecznych, psychologicznych, praktycznie w każdej, słuchajcie, niezależnie co czytam. No może chyba to jest powód, dlaczego ja praktycznie nie sięgam po jakąś literaturę romantyczną, no bo tam no niby są te psychologiczne, tak, poszukiwania miłości, takiej więzi bliskiej, ale jednak zawsze szukam czegoś głębszego i chyba dlatego sięgam po inne gatunki literackie. Aczkolwiek powiem Wam, w każdej prawie książce próbuję właśnie znaleźć takie motywy i aspekty. No i też nie ukrywam, jestem ciekawa tej pozycji, na pewno wtedy do Was wrócę. Kolejna pozycja to jest Przemysław Majewski, Wykluczony. I ta historia mogła wydarzyć się naprawdę. Jest to fikcja, ale opisuje yy, częściowo, z tego co wiem, motywy z życia yy, autora, yy, który no i opisuje właśnie pobyt w więzieniu, czyli za kratami. Ale czy rzeczywiście był winny, czy niewinny i jak to później nawet się odbija, jeśli już opuszczamy zakład karny, tak, czyli więzienie. No, też zobaczymy. Kolejna pozycja, której jestem bardzo ciekawa i nie ukrywam, że chcę ją przeczytać w najbliższym czasie, bo to jest coś, co bardzo, takie motywy bardzo mnie interesują i bardzo mnie poruszają w literaturze. I to jest W imię matki i córki. Brygida e, Hajbiś chyba e, i Justyna. E, matka i córka też napisały e, tą powieść, więc jest ona inspirowana ich życiem i właśnie opowiada o ich trudnej relacji i jak ta relacja ewoluowała w czasie ich życia. Nie ukrywam, że bardzo jestem ciekawa tej pozycji. Myślę, że tutaj będzie bardzo dużo też emocji, no, takich, które mogą poruszyć niejedną osobę. Kolejna książka to taka, którą już przeczytałam i którą gorąco Wam polecam. Zresztą powiem Wam, planuję nagrać taki osobny filmik o książkach z tego wydawnictwa, dlatego że ostatnio no, praktycznie sięgam po wszystko, co wydaje to wydawnictwo. Jest to wydawnictwo Art Age i tym razem to jest Północ, Meret Lindström, norweska pisarka.
Ta powieść dotyczy czasów postapokaliptycznych, opisujących czasy po wojnie. Ale jest tutaj dużo nawiązań do czasów, można powiedzieć, że porównania są takie, chociaż nie jest to wprost napisane, ale też druga wojna światowa, ogólnie wojny, które toczą się na świecie i co, czym skutkuje wojna. I nie tylko w stosunku do dorosłych, ale też jaki skutek wywiera na dzieciach. Dzieciach, które stają się bezdomne albo takie, które muszą szybko dorosnąć. E, powiem Wam, że ta e, książka jest pełna metafor, e, pełna takiej symboliki. Trzeba naprawdę przy niej usiąść, ale jak się już, słuchajcie, zacznie ją czytać, to dosłownie ta książka pochłania. E, nie wiem dlaczego niektórzy, raczej, bo powiem Wam, ja też z taką dozą sceptycyzmu sięgałam po tą książkę, dlatego że ona nie ma jakichś bardzo wysokich ocen, chyba ma sześć z kawałkiem, tam ogólnie na, na Lubimy Czytać. Natomiast mnie osobiście zachwyciła ta pozycja. Nie wiem dlaczego ma takie oceny. Być mo- ta powieść też nie jest, słuchajcie, dla każdego. To jest dla osób, które lubią taką ambitniejszą literaturę, takie, które nie oczekują jakiejś szybkiej akcji, bo tutaj tej akcji nie ma. Tu jest bardziej takie, wiecie, własne przemyślenia e, głównego bohatera e, bądź bohaterki, bo tutaj mamy mm, taki trochę dysonans poznawczy w tej powieści, ale właśnie też takiej wędrówki. I ta północ, która jest symbolem takiej krainy bezpiecznej, e, takim właśnie celem życiowym i miejscem, do którego chce się uciec. No tutaj takim symbolicznym, czyli czym, znaczy dzięki czemu można uciec, to jest kompas i jak zginie nam ten kompas, to co wtedy? Bardzo mocno też jest nacisk na człowieczeństwo, czym jest człowieczeństwo, relacje międzyludzkie. No mega, słuchajcie, i no i te cytaty, jest napisane przepiękną prozą, więc gorąco Wam polecam. Dobra, ale widzę, przyspieszam, bo już dziewięć minut się rozgadałam. <laughs> Kolejne to jest Te brutalne rozkosze. Mihan Nejmerever. Sorry, jeśli źle przeczytałam. Książka, po którą też chcę sięgnąć, podobno no, jest określona jako jedna z najlepszych według Newsweeka.
Porusza y, niby trudny temat, czyli ile jesteś w stanie poświęcić dla samego pożądania, nie tylko dla miłości, y, i o trudnych relacjach, no takich partnerskich. Zobaczymy. Kolejna powieść y, z serii Żurawiem, ale zobaczcie, zawsze seria z Żurawiem kojarzyła mi się z no, takimi cieniutkimi powieściami, a tym razem to jest naprawdę no, kobyła. Ponad czterysta stron. Tutaj mamy tybetańską sagę o wygnaniu, czyli o ucieczce. Właśnie, czyli po tragicznej śmierci rodziców dwie siostry muszą uciekać. No jestem bardzo ciekawa też tej powieści, kultury ty-, Tybetu, bo wiem, że tutaj też jest poruszane, no i tej samej ucieczki, więc bardzo mnie to ciekawi. Kolejna e, książka to też z wydawnictwa, które mm, uwielbiam, e, które zawsze wydaje też takie ambitniejsze książki. To jest Glowbook Paulo Scott Brązowo-żółty. I słuchajcie, to akurat jest cieniutka powieść, jeszcze jej nie przeczytałam, ale wiem, o czym jest. Ym, nominowana do Booker Prize w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. E, powieść e, opowiadająca o dwóch braciach, ale każdy z nich ma trochę inny odcień skóry. Jak kolor skóry e, deprywuje życie każdego z nich. Jak wpływa na to, jak są postrzegani, mimo tego, że są braćmi, to właśnie jaki jest stosunek innych do nich i w jakim kierunku każdy z nich będzie nawet mógł iść, tak? Czyli że dla, nie, dla kogoś mogą być pewne drogi zamknięte. Więc też jestem ciekawa tej powieści. Kolejna to też autora, którego uwielbiam, który pisze taką nieśpieszną prozą, ale tak emocjonalną, tak głęboką, tak wzruszającą. To jest Sebastian Berry, Tak daleko od domu. Zobaczcie, jaka minimalistyczna okładka, ale właśnie ten autor taki jest. Minimalistyczny, ale bardzo, bardzo te książki są emocjonalne.
Pamiętam ostatnią, którą przeczytałam i, i do tej pory bardzo czuję te emocje, a czytałam właśnie w związku z miesiącem o Irlandii. Ta powieść rozgrywa się w czasie pierwszej wojny światowej i powstaniu wielkanocnym w Irlandii. Mamy właśnie czasy pierwszej wojny światowej i Irlandię. Jestem też bardzo ciekawa tej powieści. Myślę, że to będzie też dla mnie bardzo mocna lektura. Kolejne to bym powiedziała takie psychologiczne, chociaż wiecie co, zaczniemy najpierw jeszcze od, o, bo mam literaturę psychologiczną i faktu, ale jeszcze zaczniemy sobie od czegoś, co uwielbiacie, czyli kryminały i thrillery. I w pierwszej kolejności to jest Asystent, Moc Media. Książka, którą właśnie za-, y, zaczynam czytać. E, książka opisująca, jak sztuczna inteligencja może na nas wpłynąć, ale w takim sensie, że tu mamy, e, mężczyznę, który zostaje poddany operacji, która niby ma mu uratować życie, ale gdzie zostaje mu wszczepiona właśnie, e, sztuczna taka, mm, no, pomoc, tak? E, niby dla niego, ale czy to będzie dla niego pomoc, czy sztuczna inteligencja jest w stanie zmienić jego podświadomość również. No, jestem ciekawa, lubię takie wątki. E, kolejna to jest Na fundamentach kłamstw, Wojciech Zawioła. E, I powiem Wam też, najpierw sięgając po tą lekturę tak sceptycznie, to powiem Wam, jestem mega w-, wciągnięta, już kończę tą, tą powieść. Myślę, że dzisiaj właśnie skończę. Też Wam mówię, że tą czytam, tą czytam, bo to, słuchajcie, jest taka moja trochę przywara, że ja często czytam między trzy a cztery książki jednocześnie. I powiem Wam, nauczyłam się, że się nie gubię w tych książkach. Z czego to wynika? Z tego, że ja książki dobieram sobie często do nastroju, jaki mam. Czyli dzisiaj mam taki, no to sięgam po taką lekturę. Dzisiaj szukam czegoś bardziej emocjonalnego, czytam to. Chcę w ogóle, nie wiem, odciąć się od jakichś powieści, które są często dla mnie mocno emocjonalne, to sięgam po literaturę faktu albo mm, psychologiczną, albo popularno-naukową. I stąd wynika, że ja potrafię właśnie czytać tych kilka książek jednocześnie.
Ale tak jak mówię, przez to, że każda z nich jest nastrojowo inna, no to potrafię się w nich odnaleźć. Ale wracając do, do konkretów, czyli Na fundamentach kłamstw Wojciech Zawioła i mamy tutaj tajemnice rodzinne, mamy trójkę rodzeństwa, ale jeden, dwóch braci i siostrę, ale jeden z braci jakiś czas temu wyjechał i słuch po nim zaginął. Umierają rodzice, no i zostaje im dom w spadku i chcą się tym spadkiem podzielić również z tym bratem, który no, wyjechał. No i próbują go odnaleźć, ale kiedy w ogóle przyjeżdżają załatwiać tę sprawę ze spadkiem, dowiadują się różnych rzeczy o tym swoim bracie, co jeszcze wydarzyło się, zanim on uciekł. Uciekł, wyjechał, może w ogóle zaginął, co się z nim stało. Więc e, mega też taka wciągająca i opowiadająca właśnie o takich trudnych też relacjach e, w rodzinie. E, Kolejne to powiem Wam większość takich już kryminałów, które przeczytałam, o których też, no nie wiem, powiem Wam, tyle jest książek, o których chciałabym Wam nagrać takie osobne te recenzje, ale czasami trochę mi brakuje czasu, ale już mam pewien pomysł na to i mam nadzieję, że uda mi się chociaż takie, które naprawdę są bardzo, bardzo wartościowe, żeby takie krótkie, chociaż w formie jakiegoś shortsa Wam zamieścić, czyli żeby w ciągu, tak jak mówię, sześćdziesięciu sekund była taka recenzja. I tutaj mam dla Was najnowszą powieść Roberta Małeckiego, jednego z moich ulubionych autorów, z którym miałam przyjemność się spotkać też tydzień temu i to jest Rumor. Rumor, czyli najgłośniej krzyczy ten, kto ma najwięcej na sumieniu, aczkolwiek tutaj przez całą powieść słyszymy krzyk głównego bohatera i ten krzyk jest tak przejmujący, to jego walka, z, żeby zachować dobre imię swojej żony zmarłej, jest niewiarygodna i jego takie poświęcenie się też właśnie dla miłości, ale ta książka też opowiada o trudnej przyjaźni między dwoma mężczyznami, jak ta przyjaźń się z-, zmieniła w wyniku no, jakichś wydarzeń, co się takiego stało w przeszłości i gdzie przeszłość właśnie odzywa się obecnie i dlaczego. No i zobaczcie, taką mam piękną jeszcze dedykację od autora.
Więc też gorąco Wam polecam. Zresztą, tak jak mówię, Robert Małecki to dla mnie no, są zawsze takie kryminały poruszające wątki psychologiczno-społeczne, czyli coś, co ja mm, uwielbiam, szukam, więc gorąco, gorąco Wam mm, polecam. Kolejna, którą też już przeczytałam, to jest Agnieszka Graca, Podniebie. Powiem Wam, świetnie skonstruowany kryminał o samotności, o byciu samotnym wśród tłumu, jak ja to mówię. Czyli niby mamy jakiś przyjaciół, niby mamy rodzinę, ale jesteśmy mega samotni. I też porusza bardzo trudny temat molestowania, czy to raczej no głównie dzieci, więc no bardzo taki mocny, no ale dodatkowo oczywiście będziemy mieli tutaj morderstwo, będzie też trudna przeszłość, więc też Wam polecam, szybko się czyta. Kolejna to jest Martwy Pisarz, Sulari Gentill. I tu akurat powiem Wam, że bardziej, tak jak Wam mówiłam w podsumowaniu nawet marca, już o tej książce, czyli że bardziej podobała mi się Kobieta z biblioteki, to takie do przeczytania, czyli jak lubicie kryminały klasyczne, rozrywki szukacie, to może to być, natomiast nic takiego głębszego. I ostatnie dwa kryminały. Pierwsze to jest Arturo Perez Reverte, Ostatnia zagadka. Ja bardzo lubię tego autora, on też pisze powieści historyczne, natomiast tym razem chciał oddać hołd najbardziej słynnemu detektywowi, czyli Sherlockowi Holmesowi. I tutaj tak będzie właśnie nawiązanie do Sherlocka Holmesa, ale całość będzie się działa na Korfu, czyli w Grecji, więc jestem ciekawa. I ostatni e, kryminał, e, thriller, polecany nawet przez Stephena Kinga, porywająca historia, a finał to prawdziwy majstersztyk. pięć grudniów. Zobaczcie, przepiękna okładka. E, książka opowiadająca też o czasach drugiej wojny światowej, ale tutaj mamy Japonię, mamy Stany Zjednoczone, no i e, rozgrywa się cała rzecz chyba tuż przed atakiem na Pearl Harbor. No i jestem też e, podobno bardzo dobra, połączenie kryminału, sensacji, więc jestem bardzo ciekawa też tej książki. I teraz przechodzimy już do literatury psychologiczno-popularno-naukowej i reportaży. Wow.
A jeszcze mówię, jeszcze na koniec niespodzianka dla Was. Pierwsza to jest ceremonia, powrót do siebie. To są, słuchajcie, takie krótkie, mm, czasami wiersze, czasami tylko refleksje, czasami opowiadania, takie, które zmuszają nas do mm, jakiejś refleksji, do zatrzymania się. To jest autorka, która też napisała sto jeden lekcji zmian, zmienią, które zmienią Twój sposób myślenia, a tak jak mówię, tym razem to właśnie z takimi um, krótkimi sentencjami, można powiedzieć, do przemyśleń. Kolejna to jest Zacznij mówić własnym głosem. Tu powiem krótko, bo będę chciała o takich trzech książkach psychologicznych, które wywarły na mnie ostatnio ogromny wpływ i które uważam, że są dobre, bo powiem Wam, mało jest książek czy poradników psychologicznych, które mają jakąś wartość. Ta jest skierowana do osób, które są współuzależnione, aczkolwiek to będę mówiła osobno w, w, w filmiku, to nie jest dobre określenie właśnie w języku polskim takich osób, które no, w zasadzie można powiedzieć są bardziej współzależne od osoby, która jest uzależniona od czegoś. Tutaj e, mamy na pierwszym miejscu alkohol, ale też są poruszane inne uzależnienia. Kolejna to jest poradnik umierania dla początkujących. E, wspaniała też książka o tym, jak można tak pozytywnie e, przeżyć te ostatnie e, chwile, wiedząc, że no, nadchodzi nasz czas. Sansara to jest podróż do Indii, e, e, króciutka, a powiem Wam, no, jestem, ja bardzo lubię poznawać Indię i ten kraj, to jestem ciekawa, czy tutaj będzie coś nowego. Kolejna to jest wspaniała taka, zobaczcie, takie kompendium o sercu. Serce. I to jest naprawdę, powiem Wam, niesamowita opowieść o tym naszym wspaniałym organie, która ukazuje, no jakie wspaniałe jest serce i pod względem mechanizmu, i pod względem tego, co nam daje, i pod względem znaczeń, jak określamy, więc wszystkie tajemnice serca tutaj. Kolejna to będzie gratka dla fanów Tolkiena, Władcy Pierścieni, Hobbita i tak dalej, czyli Tolkien w dziewiętnastym, w dwudziestym pierwszym wieku. Tylko zobaczcie, tutaj ktoś się pomylił. <laughs> Tolkien w dwudziestym pierwszym wieku, czyli co znaczy dla nas Śródziemie, Nicka Grooma. Też zobaczcie, wspaniałe opracowanie, ale jestem bardzo ciekawa, czyli jak Tolkien wpływa na nas w dwudziestym pierwszym wieku, ile to właśnie no, gdzieś tam nam wnosi tę historię. Kolejne to jest Burn Book, Technologia i ja, historia miłosna. To jest biografia albo nawiązania, czyli opowieść Kary Swisher, która no, ma duże znaczenie właśnie no, w branży technologicznej, w branży komputerowej, I T, ale też rozwoju nowych technologii i która no, też opowiada i opisuje te wszystkich znanych tego świata, którzy mają znaczenie, no i opowiada, tak, o tych technologiach. I ostatnia pozycja to taka, której też jestem no, mega ciekawa i którą chcę już się zanurzyć. Genialnie zmyślone skarby fałszerstwa, mistyfikacje w historii Jakuba Kuzy. No, uwielbiam historię, uwielbiam takie, no, takie historie. Uwielbiam historię, uwielbiam takie historie. E, takie opowieści e, właśnie historyczne, więc z przyjemnością myślę, e, sięgnę, raczej przeczytam. I ostatnia e, książka, czyli ta, o której Wam powiedziałam na początku, której, e, którą możecie e, wygrać w rozdaniu na moim Instagramie, na który zapraszam, i to jest Małgorzata Starosta, Gdzie są moje zwłoki? Ale to nie jest, że tylko książkę dostajecie, bo, znaczy też jest moja zakładka, ale zobaczcie, najważniejsze to, że dostajecie dedykację i autograf od autorki. Specjalnie dla Was Małgorzata Starosta, miałam przyjemność przeprowadzać z nią tydzień temu wywiad na targach książki we Wrocławiu Bookspace, no i też zakupiłam i poprosiłam autorkę, żeby specjalnie właśnie dla Was napisała dedykację, więc tak jak mówię, ta książka jest możliwa do wygrania na Instagramie, na który Was serdecznie zapraszam. Rozdanie trwa od dzisiaj do przyszłej niedzieli, więc gorąco, gorąco Was zapraszam. No i tak jak mówię, a już powiem Wam tak w tajemnicy, że niedługo kolejna część tej wspaniałej serii, gdzie jest połączenie komedii kryminalnej i mm, trochę takiej historii z motywem historycznym, właśnie z Jeremim, Organkiem i dziennikarką Lidią, więc warto zapoznać się, zanim będzie wydana kolejna część. Więc to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Piszcie w komentarzu, je, która książka Was najbardziej zainteresowała, którą chcielibyście, żebym zrecenzowała w pierwszej kolejności. Napiszcie też, czy interesują Was takie, powiedzmy, żebym nagrywała takie kiedyś takie osobne filmiki na recenzję pojedynczych książek, czy raczej byście chcieli, żebym na przykład robiła recenzje, ale takie zgrupowane, tak, czyli według jakichś gatunków literackich. Dobrze, a teraz to tyle na dzisiaj. Miłego weekendu, miłego tygodnia i do zobaczenia.